Dobra. Mam tutaj dwie sprawy. Dobra. Pierwsza sprawa.
O dwie ode mnie.
Sprawa sądowa przeciwko Rea. Kto złożył tą sprawę?
Ja, Kulek.
Kulek, proszę podejść. Dobra. Tutaj, dobra. Sandra, proszę podejść.
O matko.
Tutaj, proszę, proszę tutaj.
Na ławę oskarżonych.
Dobra. W jakiej sprawie ta... Znaczy, dlaczego pan złożył tą sprawę? O co się rozchodzi?
Witam, nareszcie rozprawa się odbyła. To było tak.
Proszę zdjąć hełm.
No dobrze, przepraszam, bo krzyż na ścianie. Dobrze.
Tutaj też proszę zdjąć czapkę. Do sądu nie wchodzi się w nakryciu głowy.
Nie mogę. Nie mogę, mam
Oj, oj, oj.
O, przegrane, przegrane.
Curse of Binding. Nie mogę, mam Curse of Binding, no akurat teraz.
Dobra, dobra, niech będzie.
Nie da się zdjąć.
Proszę mówić dalej.
To było tak, wchodzę do sklepu z fajerwerkami, spadł mi kilof i nie kilof, tylko creeper z sufitu i nie dosyć, że zostałem to oskarżony, to musiałem jeszcze ze swoich budulców odbudować sklep i nie dostałem nic za to.
Zgadzam się z tym. Co masz na swoją obronę?
Ale na swoją obronę mam to, że musiałam odbudowywać ten sklep po tym jak Estu,
Ale ja ci odbudowałem.
No ale to nie jest sprawa z STM. Dobra, słabe argumenty.
ale moment, moment, nie no, a panie prezydencie, proszę wysłuchać.
Sprzeciw, sprzeciw.
Nie był oskarżony u góry, ponieważ tak się składa, że u góry właśnie wysadził Estu moją budowlę.
Cicho!
Także jeśli ktokolwiek ma płacić odszkodowanie Kulkowi, uważam, że powinien być Estu współwinny.
Basta! Dobra. Ja tutaj...
Ja bym chciał coś jeszcze powiedzieć.
Nie! Już nic nie chcę powiedzieć. Ja już postanowiłem. Wyrok zapada.
Sprzeciw.
Nie.
Ja również sprzeciw.
Sprzeciw.
<laughs> Ja też jestem za sprzeciwem.
Dwa diamenty. Dwa diamenty dla mnie.
Nie no, sprzeciw.
Kara. Nie, nie dostałeś pozwolenia na głos.
Musisz to uznać.
Siema jest tu.
Dobra, masz pod...
Dwa diamenty.
O, dzięki.
Dwa diamenty poproszę.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Zostaniesz wezwany. Proszę podnieść palec do góry, jak chcesz się zgłosić. Dobra, Estu, poproszę.
Witam pana sędziego, wysoki sąd.
Tak.
Ja bym chciał zgłosić sprzeciw, ponieważ przed tym, że przed wysadzeniem tego budynku pani Sandry, ona oraz ten osobnik tutaj, nie pan Marcinek, tylko ten drugi, spalili mi cały sklep. Więc ja zrobiłem zemstę i to tyle chciałem powiedzieć.
Tak, widziałem to.
Za namową pana prezydenta.
Widziałem to. Panie Marcinku, co pan chciał jeszcze?
Ja
Twierdzić moje słowa.
potwierdzam tego No zostaw mnie!
Za wtargnięcie na salę sądową tutaj dwa diamenty.
Nie no, fartem po prostu jajko poniósł.
To proszę, ja dołożę.
Ja zabiłem mrcek, ale no on fartem poniósł.
Dobra.
Weź, zostaw!
Proszę się zachowywać w sądzie.
Kulzok dużo zarabia.
Ja wykładam za wszystkich.
Dobra. Wyrok zapadł. Wyrok zapadł. Kulek, moim zdaniem wygrałeś tą rozprawę. Także ten. Kara dla Sandry i dla Esta współwinni są temu przedsięwzięciu. I proszę, żeby się zrzucili dla ciebie po 4 diamenty. Dziękuję po tej sprawie. Mam tutaj drugą rozprawę przeciwko Nolifowi. Kto złożył?
Ja złożyłem.
Zamykam posiedzenie.
Kopiesz poza odcinkiem na X-Ray? Tak, ale nie mów nikomu, proszę. To będzie git pomysł? Git. Nie! No bierz go, no!
No nie wiem, to chyba przyjaciele są. Nie, nie rozumiem tego Minecrafta. Ten Minecraft chyba nie jest dla mnie.
Idziemy robić watera. Dobiliście 500, obiecałem, więc robimy watera. Robimy watera. Obiecanego. Dobra. Lecimy. Możecie budowlę z góry pooceniać. Mi się wydaje, że duża, nie? Może być. Nie masz wody? Kurde, nie mam wody. Dobra, robimy jeszcze raz. Dobra, ściągamy elytrę. Jezus Maria, przecież tu nikogo nie ma. Ej, tu nikogo nie ma. Jak... Kurde, czekajcie.
Dobra, to
Jak coś piszę już F, chyba że mi się uda. Z 2000 robię watera.
słuchaj.
No słuchaj, nie?
Widzę, że się nie
Jest jak jest.